Punch the lift to ground floor. I'm first one out the door. I'm not going home.
Cześć!
Cześć!
Witamy Was serdecznie w kolejnym filmiku. Tym razem będzie to filmik już drugi. Będzie to haul zakupowy. Pierwszy haul zakupowy z Weroniką niesamowicie Wam się spodobał. Pisałyście mnóstwo pozytywnych komentarzy, dlatego korzystam dzisiaj z okazji. Mam tu Weronikę, mam tu jej zakupy również.
Z Pennysa i z Nexta.
I z Nexta.
I światło trochę razi.
Tak, i jest piękna pogoda, bo jest słonecznie, nie pada, e, niebo jest prawie czyste, więc mamy świetną pogodę i okazję do nagrywania wspólnie zakupów, tak?
Ale razi mnie niestety słońce.
Razi cię słońce. Musisz wytrzymać, dobra? E, więc tak, e, od czego zaczynamy, kochani?
Wytrzymam.
Zaczynamy od Pennysa czy od Nexta? Od czego chcesz zacząć?
Hmm. A jak ty myślisz?
Ja przypuszczam, że sobie najchętniej to otworzyłabyś torby z Nexta.
Ciociu! Wtedy jak otworzę te torby, wtedy na koniec nie będę miała fajnej zabawy.
Aha.
I będę musiała Pennysa otworzyć, więc to jest Penneys.
Chodź, bo uciekasz z kadru, tu nie uciekaj ode mnie, nie uciekaj ode mnie.
<laughs>
To co, pierwsze Pennysa? Dobra.
Bo za, zawsze róbcie tak. Najpierw bierzcie to, czego nie lubicie, później bierzcie to, co lubicie.
Aha, czyli najpierw, najpierw zakupy, które ze sklepu, którego ty nie lubisz, a później wisienka na torcie, czyli Next, tak? Bo Weronika...
Ale to nie, mu, to nie musi być tylko o shoppingu. To może być o jedzeniu, o zabawkach i o urodzinach.
Aha, obojętne.
<laughs>
E, bo ja wam nie mówiłam, ale Weronika osobiście nie przypada za sklepem Penneys. Z tego względu, że jak była młodsza, za każdym razem, czy ze mną, czy z moją mamą, czy z moją siostrą, jak jeździłyśmy na zakupy, to moja mama nurkowała, może nie tyle moja siostra i ja, ale moja mama nurkowała na wyprzedażach, na przecenach, na redukcjach. Po prostu ona uwielbiała. Zawsze potrafiła znaleźć coś pięknego i w super cenie. Ale Weronika, wiadomo, dzięki temu zraziła się do Pennysa i dlatego Weronika nie znosi Pennysa. Mogę ją zabrać do Nexta, mogę ją zabrać do każdego innego sklepu, ale nie do Pennysa. No więc tak jak Weronika powiedziała Wam przed chwilą, zaczynamy od Pennysa. Tutaj będą dwie rzeczy, które Wam już pokazywałam. Chyba Wam pokazywałam. Tak mi się wydaje, że we vlogu się uciekasz, uciekasz tutaj. We vlogu się e, pojawiły, ale to nic, to tylko Wam tak pokrótce pokażę. E, pierwsza rzecz, którą kupiłyśmy w Pennysie, to znaczy kupiłyśmy, ja kupiłam, to są opaski do włosów.
Opaski.
Ładne? Podobają Ci się?
Chy- chyba żadnych zakupów mi nie pokazałaś.
Nie, chyba nic Ci nie pokazywałam, tak mi się przynajmniej wydaje. E, a jak coś widziałaś, to powiedz, że Ci pokazywałam, bo nie pamiętam z tego wszystkiego. Podobają Ci się opaski? Weronika nie lubi opasek, które mają ząbki i wbijają się w głowę. Wszystkie opaski, które nosi,
Do tego jeszcze o tutaj później mnie ucho boli.
mhm, za uszami też ją gniotą i ona nie lubi. Jedyne opaski to są właśnie opaski tego typu, albo właśnie takie na gumce jak te tutaj, które ja trzymam.
One nie mają zębów.
Nie zębów, <laughs> zębów, opaski nie mają zębów, ząbków.
Tak, ząbków, przepraszam.
Ząbków nie mają. Tak, załóż sobie ładnie opaskę na swoje piękne, długie włosy.
Także e, kupiłam jej takie trzy, masz jeszcze takie czerwono-niebiesko-białe, to ci ja ci już pokazywałam. Myślałam, że mi się znowu odsuwa, muszę to kontrolować w, w podglądzie, czy ją tu mam. A która ci się najładniej, naj, najładniej, która ci się najbardziej podoba z tych trzech? Wybra, wybierz.
A jak myślisz?
Mi się wydaje, że podoba ci się e, ta, niebiesko-biała.
E, e.
Biała?
Aha.
Biała ci się podoba?
Powiem wam dlaczego, bo muszę mieć tylko jeszcze jeden kolor, czerwony. A jaka flaga to jest czerwona i Ameryka?
Niebieska. Nie tylko czerwona, jest niebiesko-biała. Amerykańska, tak? O to chodzi.
Nie!
A,
Zaczyna się na P.
a polski flaga.
Tak, wreszcie, matko!
Bo ty mówiłaś wczoraj po tej opaski, którą miałaś, że kojarzy ci się z flagą amerykańską, dlatego myślałam, że masz na myśli flagę amerykańską dzisiaj.
Ja, ja muszę mieć tylko jeszcze czerwoną i mogę...
To musimy poszukać w Pennysie.
I mo
Musimy do Pennysa jechać.
A dobra. A muszę tylko jeszcze tą i mogę ją założyć na głowę i tą czerwoną i będę miała polską flagę.
Dobrze, no to dobra. No to to są opaski, one kosztowały dwa i pół euro. Kolejna rzecz, która jest tu wrzucona, ale nie jest z Pennysa. Ale czekaj, no chodź tutaj, bo uciekasz.
O.
To jest niespodzianka. Ja jestem pewna, że się podoba. Że się spodoba.
Czy to kupiłaś w Tesco?
Tak, to jest ta koszulka, która była niespodzianką i ci mówiłam, że kupiłam ją w Tesco, tak.
O, to, to mi... To mi chyba pokazywałeś?
Nie, mówiłam ci o tej koszulce.
O!
Koszulka bawełniana na długi rękaw z Shopkinsami. Weronika jest niesamowitą fanką Shopkinsów.
Ja chcę, ja chcę, ja, ja chcę powiedzieć o tym shirt, okej?
Uwielbia Shopkinsy, zbiera Shopkinsy, także... To może tak, ja będę trzymać, a ty będziesz opisywać. Tylko jakbyś nie uciekała, to by było super.
Okej.
Widać cię? Zobacz w podglądzie, widać. Dobra, opowiadaj.
Uuu.
Co tutaj są za Shopkinsy? Pierwszy Shopkins.
Um, Donna Donut jest Ultra Rare Season one. Apple Blossom jest Common, tak myślę. I o, um, jeszcze on, Donna Donut jest Bakery, Apple Blossom jest Season one, um, jest Common i jest Fruit.
No i trzeci ostatni.
I Strawberry Kiss jest Rare, tak myślę, i um, jak to coś jest rare, to znaczy, że bardzo ciężko znaleźć. A jak jest common, to znaczy, że łatwo to znaleźć, ale jak, ale jak jest ultra rare, jest bardzo, bardzo straszne.
Że jest bardzo popularna, tak? Mhm. Przy okazji macie lekcję o Shopkinsach. Także to jest koszulka, wiedziałam, że się jej spodoba.
A tutaj pisze best friends, czyli najlepszy przyjaciele.
Tak, no i ona jest troszeczkę dłuższa.
Znam angielski.
<laughs> Ona jest troszeczkę dłuższa z tyłu, z przo-, z przodu jest krótsza, fajna i przede wszystkim, co najważniejsze, Shopkinsy!
Woo!
Dobra, odkładamy tutaj na bok, ale chodź tu, czekaj, może tak się obrócisz, dobra. Kolejna rzecz.
Ja chcę mówić o tym.
Dobrze, ale musisz, ale musisz się tak nie wiercić, bo uciekasz!
Ja widzę, co to jest.
No, mi się bardzo spodobała, bo myślałam sobie, że będziesz miała na wiosnę, na lato.
O, tak myślę. Tak myślę, kochani, że Co ja mam z tym, kochani? Napiszcie w komentarzach, jak chcecie, żeby ona się nazywała.
Wróżka.
Tak.
Jak chcecie, żeby wróżka na koszulce Weroniki miała na imię? Mogę pokazać teraz?
Powiedz, że tak i tak i e, musicie coś bardzo, bardzo fajnego zrobić, albo jakiś mi komentarz dać, albo coś takiego.
Jak chcecie, żeby miała na imię? O tak chyba chcesz przekazać. Jesteś niemożliwa, dobra.
Uuu.
E, przysuwaj się tu do cioci i ja wam powiem, to jest koszulka e, biała z taką wróżką, na krótki rękaw z Penneys'a, kosztowała cztery euro, także super. I teraz kolejna rzecz. Fajna czy nie fajna?
Fajne. Jak się ona nazywa?
Fajna. Koszulka z księżniczką. A jak się księżniczka nazywa?
Ja nie.
Ja wiem, jak się nazywa. Myślisz, że nie wiem? To jest Cinderella!
Uuu!
Tada! Różowa na krótki rękaw, słuchajcie, na lato, idealna. Kosztowała cztery eryki.
Zgadnij, zgadnij, jaka moja ulubiona księżniczka jest.
Ja się zatrzymałam na etapie, że twoją ulubioną księżniczką jest Aurora. W różowej sukience, piękne, długie, faliste, złote włosy. Nie, to już nie ta księżniczka. To jaka teraz <laughs> księżniczka jest twoją?
Z Frozen, Anna albo Elsa, kto?
Chyba Elza, ale nie jestem pewna.
Uuu! Tak.
Zgadłam? No.
Zgadłaś!
To nie jest tak źle z ciocią jeszcze. Dobra, kolejna rzecz, która jest bardzo fajna, zobacz. To chyba wam pokazywałam we vlogu, a tak szybciutko jeszcze przypomnę. To jest taka sukienko, tunika z bardzo cienkiego materiału, taki materiał sweterkowy, fajna na co dzień do szkoły, w paski, idealna do botków. I ostatnia rzecz z Penneys'a to będzie marynarka. Na długi rękaw w kolorze różowym, ona jest właśnie taka sportowa.
Z jakiego sklepu? Z jakiego sklepu?
No oczywiście, że z Penneys'a.
O! <laughs>
Rękawki odwijane, tutaj pod spodem jest biała w niebieskie kropeczki. Weronika coś podobnego miała. Mierzyłam, e, mierzyłam tak wizualnie do innych rzeczy, ale wydaje mi się, że, że trafiłam rozmiarem, że będzie ok. Prawda, że bardzo fajna?
Bo, tak, bo tamta manyra, ma, maryna, tak, jest za krótka.
Tamta jest za krótka już. Marynarka. Tak, a ta będzie idealna, także marynarka e, kosztowała dwanaście euro.
Idealna.
Ja Wam tylko wspomnę, że Weronika tutaj co chwilę sięga po butelkę z wodą, bo musi pić bardzo, bardzo dużo wody. E, kolejne zakupy, to przechodzimy do sklepu, który Weronika bardzo lubi, prawda? To jest Next. I może Weronika...
No, może Smitsa lepiej lubię.
No ja wiem, że bardziej wolisz zabawki, no ale trzeba czymś chodzić do szkoły. Proszę bardzo, wyciągaj. Co tutaj jest?
Uuu, piękne.
No, ładne, kolorowe.
Różowe.
Różowo, czerwono, oliwkowo, kremowo, niebiesko, fioletowe. Wszystkie kolory tęczy. Tęczowy sweterek. O, tęczowy sweterek, fajna nazwa. Zobaczcie, ten
Nazywa się to Trochę wygląda jak loom bands. Są takie bands, które się robi sama albo sam.
A, i są takie różnokolorowe, mają tak dużo, dużo przeróżnych kolorów.
Właśnie wygląda, wygląda jakby, wygląda jakby ona była zrobiona z loom bands.
Od jasnych po ciemne i żarówkaste. A mogę przyłożyć do ciebie jak twarzowy ten sweterek? O, chyba zepsułam twojego koka trochę, to nic, naprawimy później. O, zobaczcie, jak ładnie Weronika, zobacz, jak ładnie wyglądasz w podglądzie. Super! Ten sweterek mi się tak niesamowicie spodobał. Ja wiem, że on może tutaj w kamerze wygląda na szorstki, niemiły, kujący, ale on jest naprawdę, dotknij Weroniczko, bardzo miękki, bardzo milutki. No bo i kolory, te kolory są tak przepiękne i od razu wiedziałam, że on będzie pasował e, młodej, także kupiłam. I on chyba też jest troszeczkę dłuższy z tyłu i krótszy z przodu. I ostatnia rzecz, dobra, ostatnia rzecz, która wiem i czuję, że najbardziej, ale chodź tu, chodź tu, chodź tu, nie zmykaj, którą, a ty już widziałaś to jest w środku?
Ja wybieram, ja wybieram.
Patrzyłaś czy nie? E, a jak nie, to na filmie i tak wyjdzie, bo ja będę widziała twoją reakcję, czy zaglądałaś do torby, przyznaj się, zaglądałaś? Nie. E, ta rzecz, przypuszczam, że Weronice kolorystycznie się niesamowicie spodoba, fasonowo chyba też.
<gasps> Kupiła!
No, kupiłam! <laughs>
Wreszcie coś czarnego mam w mojej szafie.
Ja wam jeszcze tak powiem, ale poczekaj chwileczkę, dobra? Siedź tutaj. E, ja wam powiem tylko tak jeszcze w skrócie, że Weronika ostatnio nie przepada za kolorem różowym.
Zawsze nie przepadam.
Nie, no dawniej jak byłaś młodsza, to chodziłaś w kolorze różowym. Teraz ten kolor różowy też ubierze, bo nie jest tak, że ona decyduje w całości, ale...
No ale, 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 ale nie mogłam ci wtedy powiedzieć, że nie lubię trochę koloru różowego.
Tak, ale powiem wam, że nie za bardzo. Za każdym razem jak coś mówię, że o, ciocia idzie na zakupy, to może coś fajnego kup, kupi Weroniczce. To Weroniczka, ciociu, tylko pamiętaj, że w mojej szafie jest kolor różowy. Ja chcę coś innego, w innym kolorze, może być w czarnym. Dlatego jak zobaczyłam tą koszulę, to od razu wiedziałam, że nie jest w całości czarna, ale czułam, że się jej spodoba.
Czarny,
No i reakcję mogliście widzieć. Pokaż wszystkim koszulę. To jest coś podobnego jak ta tuniko sukienka, którą wam pokazywałam w moim haulu.
czarny to mój drugi ulubiony kolor.
Czerwony jest pierwszy i czarny jest drugi, tak? E, co jest coś podobnego, jeżeli chodzi o fason, bo też ma rękawki podwijane, tutaj ma taką zakładkę z tyłu i zapinana na guziki od samej góry do samego dołu i z tyłu jest dłuższa, z przodu krótsza i to jest taki sam fason, tylko inny materiał jak ta sukienko tunika, którą ostatnio miałaś ubraną. Wczoraj chyba miałaś ubraną, tą jeansową.
O tak.
Wczoraj miałaś ubraną. Także to jest coś bardzo e, podobnego.
Ja powiedziałam, że ona jest leginsowa chyba.
Pokaż. Ona jest leginsowa, tak? Jeansowa, nie leginsowa. Eee, no i jak? Widzisz się w takim kolorze? Pasuje ci, uważasz?
Ciekawe, co, co dzieci będą mówić.
W szkole? Czy ci pasuje czarny, czy nie, czy nie pasuje czarny? Znaczy wiesz co, ja...
Pasuje mi.
Pasuje Weronice czarny, jak myślicie? Bo ja ją wolę w różowym. Na przykład zobacz, jak masz ładne tu bolereczko różowe.
Weź, ciociu.
<laughs> No, taka pani to dopiero była taka mała. W każdym razie, aha, zapomniałam Wam powiedzieć ceny. Sweterek kosztował dwadzieścia osiem euro i ta sukienko tunika kosztowała dziewiętnaście. Mam nadzieję, że nasz wspólny filmik Wam się spodoba. Nam było bardzo miło znowu razem nagrywać. Filmik stacjonarny, no bo vlogi wiadomo, to jest zupełnie odrębna, odrębna rzecz na moim kanale. E, oczywiście lajkujcie, subskrybujcie. E,
I koniecznie napiszcie w komen- koniecznie napiszcie w komentarzach, co wam się podoba, bo mi
Aha, z tych rzeczy wszystkich, żeby e, napisać, co się najbardziej Wam podobało, tak?
się to podoba. Mi się to podoba.
O to Ci chodziło? Aha, napiszcie koniecznie, która z tych wszystkich rzeczy Wam się najbardziej podobała.
I to. A co tobie się podoba, bo mi to.
Co mi się najbardziej, co mi się najbardziej podoba z tych wszystkich rzeczy, Weroniczko? Wiesz co? No to niestety ja też zostanę przy Nexcie, ale mi się najbardziej podoba ten sweterek tęczowy. Bardzo mi się podoba. Sama bym w takim chodziła, jakby był taki mój rozmiar.
No to kup sobie.
Ale nie ma, kochanie.
Jakby ciocia Aga była mała jak ja, wtedy byś mogła to mieć.
No niestety, za, za mały na mnie. No, w każdym razie żegnamy się z Wami i widzimy się na pewno jeszcze w jakimś wspólnym e, chyba vlogu, bo już nic stacjonarnie nagrywać nie będziemy, a przy następnej okazji, przy następnych feriach może znowu jakiś haul się pojawi. Buziaki i do zobaczenia! Pa!
Pa!
So good. Put your hands up for the Friday feeling. I'm feeling so good, feeling so good.